Z tej strony Amelka. Dziś będę wam reklamować Brookhaven. Polskie Brookhaven. Czekajcie, bo ja nie wiem, bo mi się myli, że to te, a to nie te. Czekajcie, bo nie wiem, jak ja wam mam postawić telefon, bo ja to na telefonie nagrywam. I czekajcie. O. Ale to jeszcze nie nastawiłam. Ercio Polska RP. Tak się nazywa, jak wpiszecie sobie go. I czekajcie, bo już sobie ustawię dobrze. Ale tylko problem jest, bo ja tak trochę nie umiem tego ustawić.
Pewnie jeździć na urlopy.
Pokażę wam nowy dom tam. Tylko ja mam problem, bo ja nie mogę to ustawić. Ojeju. No widzicie, więc ja nie mogę to ułożyć.
16 wraca.
I jak chcecie w to zagrać, to musicie poczekać, jak będzie 100%. Czasami to jest Ercio, ja byłam na odcinku. Więc super. Już prawie jest 100. Czekajcie, bo graj. Trzeba kliknąć.
No, a pojadę z wami,
I ja jestem.
o, no i no tak, ja mam tam chyba z 15 czy 17 pozycji, ale ja mam tam 30-40 zł maksymalnie.
Idę.
No,
Domy można oczywiście. Ja sobie wezmę.
Co?
Idziesz się
Ktoś napisał dzień dobry Polsko. Niech sobie ludzie przeczytają.
Fajnie,
Czekajcie, bo ja muszę wejść w domy. A nie mogłam.
Może być,
No ja mówiłam do ciebie, na Lewicką chodziłam.
Dobra. Weźmy w dom jeden i pokażę wam najnowszy dom.
Ale to nie to, że sobie tak między sobą gadać, bo raz temu ona powie, a spokojnie, powiedział.
Nie mogę kliknąć. Ej.
40 zł
To jest niesprawiedliwe. Bo to tak powinno być.
i mam tygodni.
Ale ja nie mogę.
Tak na teraz miałem.
Widzicie?
Miesiąc. Ale nie, chyba w kwietniu.
No właśnie.
Nie pytaj, mnie to wkurza, jak pytasz, bo przecież wiadomo, że
No wiem, ale zdałem.
Czekajcie.
nie dostają cały dzień prawie dostają żarcie. To nie chodzi o jedzenie, tylko chodzi o to, że wie, że wszyscy jesteśmy głodni.
Czekajcie. Chwila. Poczekajcie chwilę. Już jestem. Widzicie? Ja tylko sobie ustawiłam coś, żebym mogła lepiej nagrywać. Ale to mi nic nie pomogło.
No.
Aj. Może tak by było dobrze?
Ile
Nie wiem.
Nie wiem. Chyba nie.
Ale z rodzicami.
A czysta była?
Ja to w domu nie mogę kupić. I w tym problem. Tak to wam bym pokazała.
Wczoraj miała ten, w stała.
A jak chcecie coś napisać?
Przyszła baba, która kupiła niedzielę jej nocę i powiedziała, że córce się nie spopało i ona się zwróci.
Błąd. Ja już napiszę.
Wpadła w porządku, to baba się ona tam, nie wiem, tam w środku coś, wiesz, dała te światła i potem wyszły i potem ona mówi, niech pani już stąd idzie, niech pani już stąd idzie.
Napiszę błąd, bo jest błąd faktycznie. Sorry, Alcio, ale tak jest po prostu.
A ta baba jeszcze tak, no coś tam, coś, no przecież kasy pani nie ma. Kurwa, idź babo, bo jak cię kopnę w dupę.
Czuję?
Co za jajnica, mówię, przychodzi, codziennie znowu kupiła, a torebce się nie podoba, że jak wygląda mamusia. I co? Ale dupę pociągałam.
Aha.
No.
Och, mówię ci.
Bo to prawda.
Ja chyba nic nie
Ona też nie może.
takiego
Winner, winner. I dlatego ja jakieś nie skumałam i tak było, że idziemy.
Bo nie będzie dawno domu.
A ja myślę, że chyba pogramy w coś innego.
Oko jakby bolało, tak cała skóra jakby naokoło.
To może tak 2 tygodnie.
Ale skóra, nie ma nic skóry. I teraz trampolinę tam do ginekologiczną, matka jest, taka dziewczyna.
Dalej. Jakiś szpital. Ha.
I teraz na trampolinę i potem jaki prezes sobie zażyczył.
Klonowy szpital. Ha.
No to jest w rodzinie jakiś tam chłopak.
Siema? Ktoś... Siema?
Żółw lądowy.
Dobra, zrobimy sobie jedną mapkę.
Szukaj żółwia lądowego w Virginii.
Jak sobie robię coś takiego, gdzie właśnie będziemy tak rysować, malować i właśnie będzie tak dobrze.
Na Legii.
A ile ten chłopak ma lat?
Nie lubię tego coś
I będzie dobrze.
No takiego
I słuchaj, czekaj, coś tam, a, i żyje 80 lat ten.
Nie, to też nie długo życie, nie
Niemożliwe. No tak 50, to się
Dużo jest czasu. Zwierzak. Zwierzak? Teraz sobie coś takiego zrobimy.
Oczywiście szklanki nie przyniosłam.
I właśnie to kot będzie.
Bo i
He, trochę nie wygląda jak kot, prawda? U mnie jest trochę głośno, bo ktoś u mnie w domu robi sok taki samorobiony.
one fajne są. Tak lubię szklanki.
I będzie trochę głośniej. I tak, widzowie, właśnie będzie dobre. No tak, tylko że ja nie wiem, widzowie, co ja mam w ogóle, jak się rysuje kota. Nie wiem. A. O kurde! Haha, mi trochę nie wyszło, co nie? No dobra, to nie. No dobra, to mi nie wyszło troszeczkę. Okej. Wyposażenie. A co to takiego? Nie wiem, ale posaż. Ranking? Jaki ranking? A tak, tylko emotki.
Tam czy jutro koło 15.
Wow, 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 wow. A do mnie jutro mój chłopak przychodzi. Jutro z nim nagram filmik z moim chłopakiem, więc go zobaczycie. I będzie coś takiego króciutkiego. Oczywiście. Mamy 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sekund. Tak mało. Dlaczego aż tak mało? Jezu, dlaczego?
Chodź.
Co?